Zaginiona historia ludzkości, sekrety, które ukryto. Tajemnicza wiadomość. Nathaniel Graves był badaczem starożytnych cywilizacji, który przez lata podążał tropem niezwykłych artefaktów i ukrytych prawd. Nie ufał oficjalnym teoriom, zbyt często spotykał się z dowodami wskazującymi, że historia ludzkości jest znacznie starsza i bardziej skomplikowana, niż się powszechnie uważa. Pewnego dnia, wśród stosu korespondencji, jego uwagę przykuła stara księga, oprawiona w skórę, z wypalonym na okładce symbolem przypominającym oko. W środku znajdowała się jedynie kartka z krótką wiadomością. Historia, którą znasz, to tylko cień prawdy. Jeśli masz odwagę, podążaj śladem zaginionych cywilizacji. Twój przewodnik czeka w Stambule. Nathaniel wiedział jedno: takie rzeczy nie działy się przypadkowo. Spotkanie z przewodnikiem. Wkrótce znalazł się w Stambule, w cieniu starożytnych murów Hagia Sofii. Tam czekał na niego tajemniczy przewodnik, starszy mężczyzna o przenikliwym spojrzeniu, odziany w ciemny płaszcz. Szukasz prawdy? Zapytał cicho. Szukam odpowiedzi, odparł Nathaniel. Niektóre odpowiedzi nie są dla każdego. Mężczyzna wyciągnął z kieszeni fragment starej mapy, na której zaznaczono miejsce ukrytych ruin w Egipcie. To, czego szukasz, leży poza granicami znanej historii. Istniały cywilizacje, których ślady zostały celowo zatarte. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów je odnaleźć. Egipt, ślady zapomnianej cywilizacji. Nathaniel wyruszył na pustynię, do ruin, o których nie wspominały przewodniki. Było to miejsce, do którego lokalni mieszkańcy bali się zbliżać, mówiąc o klątwie zapomnianych bogów. Tam odkrył coś, co przeczyło oficjalnej nauce: monolityczne struktury, których sposób obróbki kamienia był bardziej precyzyjny niż współczesna technologia.
Na ścianach jednej z komnat znajdowały się starożytne inskrypcje, przedstawiające ludzi stojących obok gigantycznych istot. Przewodnik, który znów pojawił się u jego boku, szepnął. Były inne epoki. Inne cywilizacje. Ludzie, których nazwaliśmy bogami. Ale to był dopiero początek. Mapa gwiazd sprzed 12 tysięcy lat. W jednej z ukrytych komór Nataniel natrafił na coś, co dosłownie zaparło mu dech w piersiach. Mapa gwiazd, wyryta na ścianie, przedstawiająca układ planet sprzed 12 tysięcy lat czasów, które według oficjalnej nauki były epoką prymitywnych łowców-zbieraczy. Ale ktoś już wtedy znał kosmos i jego strukturę. To nie pasowało do podręczników. Przewodnik wyjaśnił. Ci, którzy przyszli przed nami, posiadali wiedzę, jakiej jeszcze długo nie osiągniemy. Ale ich cywilizacja została zniszczona przez kataklizm, a może przez tych, którzy nie chcieli, byśmy poznali prawdę. Nataniel zaczął rozumieć, że jego podróż dopiero się zaczyna. Zatopione miasta i ukryta historia. Kolejna wskazówka prowadziła go do Indii. Tam, pod powierzchnią oceanu, leżało zatopione miasto, którego wiek szacowano na ponad 10 tysięcy lat. Archeolodzy unikali tematu, ale pod wodą widać było pozostałości struktur, które wskazywały na zaawansowaną cywilizację. Wielki potop to nie mit, powiedział przewodnik. To było wydarzenie, które zakończyło poprzednią erę ludzkości. Ale ci, którzy przetrwali, zostawili ślady. Nataniel widział te ślady na własne oczy. Biblioteka ukrytej wiedzy. Ostateczna wskazówka prowadziła do tajnego archiwum. Na jednej ze ścian znajdował się starożytny tekst, który przypominał coś znajomego.
Ludzkość nie jest tym, za co się uważa. Historia została napisana od nowa, a ci, którzy ją pamiętają, milczą. Wśród dokumentów znalazł opisy kataklizmów, które powtarzały się cyklicznie. Były tam również zapiski o istotach, które przybywały z nieba i nauczały ludzi wiedzy. Ale dlaczego ta wiedza została zapomniana? Zniknięcie przewodnika i ostatnie słowa. Gdy Nataniel odwrócił się, przewodnik zniknął. Nie było po nim śladu, jakby nigdy nie istniał. Ale jego ostatnie słowa wciąż rozbrzmiewały w umyśle Nataniela. Prawda nie jest ukryta. Jest tylko ignorowana. I wtedy Nataniel zrozumiał, że to nie koniec jego podróży, a dopiero jej początek. Jeśli, drogi widzu, interesuje Cię dalszy ciąg tej historii, to zasubskrybuj nasz kanał i bądź z nami w ciągłym kontakcie.